Promienie słońca zaplatają się w błękicie nieba i pociąg nuci cicho swą piosenkę. Tuk, tuk. Płaczą, plą, płączą, plączą się moje myśli, uczucia i wrażenia, jak gdyby wiedział więcej coś niż ja ten cuk. Radosne chwile, te drobiazgi szczęścia. Niebo spełnia modlitwy moje nie tak, jak, nie tak rzadko. Zamykam oczy, grzeją mnie wspomnienia, jak byłam małym dzieckiem, byłam nastolatką. Nie było pandemii, wojen i horroru, a niebo mnie błękitem wołało, kusiło. U babci w ogrodzie jadłam maliny. Chodziliśmy nad rzekę i to było miło. Wspominam morze w okupowanych teraz miastach. Gorąca kukurydza pachniała na plaży i szczęśliwe dni. A teraz tam się wszystko pozmieniało i ludzie inni, inne morze, inne sny. Promienie słońca zaplatają się w błękicie nieba i pociąg nuci cicho swą piosenkę, cicho tak, i morze kusi, lecz nie azowskie, a bałtyckie, bo każde morze przypomina mi dzieciństwa smak.